Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj zaprezentuję wam AT-15A, czyli brytyjski niszczyciel czołgów siódmego tieru. Taki ewenement, jeśli chodzi o Blitza, ponieważ czołgi tego typu, czyli opancerzone, wolne, no i z dobrym DPM-em, raczej nie są dobre w naszej grze, ale takie AT-15A jest w niej tak naprawdę od samego <laughs> początku tej gry, można powiedzieć. No i naprawdę ten czołg daje radę na przestrzeni tych wszystkich lat. Naprawdę nadal jest swego rodzaju bunkrem, no i nadal ludzie jego często wybierają. No i to jest taki ewenement, że ten czołg od tylu lat utrzymuje się na naprawdę solidnym poziomie, no i nie można mu tego zabrać. Nie można, ponieważ czołg jest jak najbardziej grywalny nadal. No i chcę to wam dzisiaj właśnie zaprezentować. Jeśli chodzi o działo, mamy tutaj 3400 DPM-u. To już muszę coś jeszcze dodawać. 3400 DPM-u z penetracją na goldzie 239, na APK 171, także bardzo dobra wartość, naprawdę. I ze średnimi uszkodzeniami 200, opuszczenie działa 10, podnoszenie 10, to jest taki delikatny minus. Rozrzut tylko za 290, czas celowania 3,6, także też nie ma tragedii. Jeśli chodzi o mobilność, no tutaj jest największy mankament, ale średnia prędkość jest równa prędkości maksymalnej, czyli 20 km na godzinę. Oj, no to jest troszkę mało. Obrót tylko 34, powiedzmy, że jest całkiem znośnie. No i ten bunkier właśnie. Oczywiście z golda da się wbić i tutaj, da się wbić i tutaj, i w te policzki, oczywiście w garnki, ale jeśli delikatnie się skontujemy, no to naprawdę można odbić, naprawdę da się nawet schować nawet da się te garnki. No i da się odbić na topie, no bo nie mówię już na ósemkach. Na ósemkach będą nas dziurowili, to jest już norma, jeśli chodzi o blitza. Wyposażenie, jakie polecam na tym czołgu, to jest coś takiego. Można się tutaj zastanowić jeszcze. Może zagramy jedną bitwę tak, a resztę zobaczymy. Dobra, przejdźmy do bitwy, nie będę was tutaj zanudzał. Jeśli WG będzie mnie rozpieszczało w ten sposób zawsze swoim matchmakingiem, to naprawdę WG jesteście cudowni. Chcę więcej takich losowań. Może niepotrzebnie zużyłem adrenalinę, adrenalinę, sprężarkę, bo i tak za dużo mi to nie da. Jadę 20, tak jak widzicie. Bardziej powinno się tego używać przy podjazdach pod górkę, <laughs> ewentualnie w ogóle, bo to też jest... Tak teraz patrząc, to wydaje mi się, że to jest troszkę zbędny element na tym czołgu, bo on nawet pod górkę jedzie te 14, 15, no to za dużo nam ta sprężarka nie da, a druga naprawka tutaj mogłaby już troszkę zmienić, dlatego to jest element, który należy poprawić na kolejną bitwę. No i dobrze. Człowiek uczy się na błędach, przynajmniej powinien. No i ja w tym momencie tak robię. <laughs> Także tak, Wandal. No i pokażemy Wandalowi, co to znaczy potężny bunkier. No chyba że nie zdążymy do niego dojechać. Taka też jest niestety opcja. Ale raczej zdążymy. Możemy też na niego skoczyć. I mówiąc szczerze, to to raczej zrobię. On nas nie przebije. Tak jest. No tam coś stoi, dlatego właśnie nie chciałem zbytnio jechać. No jejku, biedny Wandal, biedny. No i Fałka długo nie pożyje. Raczej. Tak jest, M6. O co ja się tutaj blokuję? O jakąś teksturę. Jedziemy na te SU. Ten M6 nie powinien nas ruszać. Że jakaś gąska? Aha, nie trafiłem, no dobra. Spoko. Gdzie ja powinienem teraz jechać? Boję się, że jeśli podjadę na środek, to będą mnie masakrowali, będzie mnie masakrował chłop w tym M6. Su też, jak widzicie, ucieka. No to jest wada czołgów, które są tak powolne. Dlatego mówię, że ten czołg jest delikatnie mówiąc takim ewenementem, ponieważ no, czołgi tego typu niezbyt wpisują się w realia gry. No i widzicie z jakiego powodu. Sami zresztą teraz. Gąska? Niestety nie. Ucieknie, co nie? Tak jest. I co właściwie ja teraz mogę tutaj takiego zrobić? No, tak naprawdę stać i czekać na przeciwników, kiedy będą wyjeżdżali. To jest... Tak. Kolejną rzeczą, jaką już się teraz widzę... O, M6 się pojawiło tam gdzieś z tyłu, więc podjadę do przodu. A, chłop tego nie zdążył dobić. Tak. A ja tego nie dobiłem, znaczy nie przebiłem. Dobra, korzystamy z DPM-u. Ruszamy się na boki, odbił się, dobra. Dobijemy go, elegancko. Lecimy na tego. Dobra. A, odbiłem się niestety. Lagi niestety. Okej. O, jeśli ja będę miał takie lagi, to ja tego nie wygram za nic niestety.
Aj, chłop w tym M6 mi tutaj popsuł wszystko. <laughs> No, niestety. Nie mam pojęcia, co ja mam z tymi lagami. No kurczę, kolejny tak naprawdę filmik i mam jakieś takie dzikie przycięcia. Szło to wygrać, gdyby nie ta szóstka niestety. No, <laughs> jeśli będziemy musieli się ustawić przeciwnika tyłem, no to nawet największym bunkrem nie uda nam się wygrać bitwy. Ale to nic. 3457, wynik całkiem ok. No korzystałem z tego DPM-u ile wlazło, <laughs> tak naprawdę. Kilka też takich strzałów dosyć pechowych. Dlatego już zmieniamy tutaj stabilizator, żeby troszkę polepszyć celność. Na pewno wywalam z tego miejsca adrenalinę, adrenalinę tak, a na miejsce sprężarki daję adrenalinę. I teraz powinno mi się grać lepiej. Dobra, przejdźmy do kolejnej bitwy. W kolejnej bitwie WG również powiedziało, że jestem kochanym graczem i tak, i dadzą mi dobry matchmaking. Jestem im bardzo wdzięczny. Gdzie ja właściwie chcę jechać? Najlepiej było, gdybym pojechał na środek, <laughs> ponieważ będę miał wszędzie blisko. Czy to na te hateki, których oni tutaj nie mają zbytnio. Także no, spodziewam się ich całej drużyny na tej stronie prawej. Dlatego jadę bliżej kapa. No ewentualnie stanę sobie na tym kapie, ustanę tam i będę stał. To też jest taktyka. No tylko pytanie, czy ja tam dojadę, czy coś mnie objedzie. Blaze na pewno wysfutuje te medy, które będą <laughs> chciały objeżdżać, to jest delikatny plus. Spójrzcie też na wychyły działa, bo to są wychyły takie typowe, jeśli chodzi właśnie o te brytyjskie niszczyciele czołgów, czyli takie bardzo duże. No i teoretycznie ten czołg jest ciężko objechać czymś na przykład wolnym, bo ten czołg może nas prosto na gąsce złapać po prostu. No i w ten sposób wydoić szybciutko. Także tak, czy ja złapię tego KW? Mam nadzieję, że tak. Jeśli go złapię, to go nie wypuszczę. Nie działa mi tutaj hitbox, nie wiem, czy widzicie. Aha, bardzo dziwna sytuacja. No i teraz to... Ej, nie działa mi hitbox na tym KW. A o co chodzi? Zobaczcie, jakiś zbagowany. Nie pokazywało mi w ogóle punktów przebicia, jakby nie podświetlało go. Pierwszy raz chyba w życiu miałem taką sytuację. Bardzo dziwne. Tak, czy ustaniemy na bazie, <laughs> czy idziemy do przodu? Nie no, podjedziemy troszkę do przodu, najwyżej cofniemy się na bazę. To też jest tak. Tak jest, dobra. Chciałbym powalczyć z jakimś takim właśnie lightem. Bardzo chętnie bym powalczył z tego typu czołgami. Bo tych czołgów wcale nie jest aż tak prosto objechać. To jest taki mit.
No, ten chłop sobie tutaj. Dobra, co teraz? Powiedz mi, mój drogi. No co ty gadasz? Ojejku. No coś ci się tak rozpędził. Ojejku, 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 ojejku. No i patrzcie. Goni go <laughs> potwór. Bunkier. No i co zrobisz? Nic nie zrobisz, jak jedzie na ciebie taki bunkier. Bardzo dobre rosowanie. To nie jest jakby zbyt dobre pokazanie tego czołgu, ale na topce tak się nim gra. Tak się nim gra, takie są realia. No może nie, jeśli u przeciwnika będą czołgi typu Smasher, Annihilator, taki ciężki skład, to wtedy już troszkę trzeba bardziej zachowawczo grać, ale jeśli przeciwnik ma taki skład bardziej lekki, no to widać jakby jak można, na ile można sobie pozwolić. Na ósemkach już niestety nie da się aż tak agresywnie grać. No i tamten czołg jest troszkę bezużyteczny przez swoją prędkość, bo wtedy już nie mamy tego głównego atutu, jakim jest pancerz, mamy tylko ten DPM. Więc tak, jeśli macie ten czołg, to napiszcie mi w komentarzu, co o nim sądzicie. Jeśli nie macie, to napiszcie, czy chcecie. <laughs> Tak, napiszcie swoją opinię. Pamiętajcie też o dołączeniu do Discorda, link macie w opisie. Zostawcie też łapkę w górę, subskrypcję oraz udostępnijcie to gdzieś, żeby nasza rodzinka blitzowa rosła. A ja wam w tym momencie dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności kiedy to oglądacie. Na razie, cześć.